Bezpiecznie jak w Berlinie? Niestety, coraz trudniej to powiedzieć. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w stolicy Niemiec odnotowano aż trzy tysiące czterysta dwanaście ataków nożem, średnio prawie dziesięć dziennie. osiemdziesiąt osiem procent sprawców to mężczyźni, a pięćdziesiąt osiem procent nie posiada niemieckiego paszportu. Wielu komentatorów wskazuje, że to efekt liberalnej polityki migracyjnej, która nie poradziła sobie z integracją niektórych przybyłych osób. Do ataków dochodzi już nie tylko w dzielnicach uznawanych za niebezpieczne, ale także w miejscach turystycznych i kulturalnych, jak Forum Humboldtów. W odpowiedzi władze wprowadziły strefy zakazu noszenia noży w trzech newralgicznych rejonach: Leopoldplatz, Görlitzer Park i Kottbusser Tor, gdzie policja może kontrolować każdego, nawet bez powodu. Problem przemocy staje się jednym z najpoważniejszych wyzwań Berlina i budzi niepokój mieszkańców. Jeśli chcesz być na bieżąco z takimi newsami, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę.